E, dzień dobry, e, to już jest trzecia próba i e, nagrywamy to...
Cześć. Jaka trzecia? Pierwsza.
Nagrywam to o pierwszej pięćdziesiąt dwa, więc możemy być trochę nieprzytomni, ale w tym odcinku będziemy przechodzili Baronową, e, Gina i tego klauna i e, zostawcie suba i lajka, bo Cuphead do was przyjdzie i zje wam obiad. A więc tak, dobra. Najpierw zaczynamy z Baronową.
Cuphead. Znaczy ten, y, y, Pac-Man. Co ja gadam? Cuphead.
Nie pytajcie, dlaczego mamy sześć żyć.
No właśnie, tak, nie pytaj.
Ta jedna osoba nie chce wytykać palcami, ale no, e, to już
Cicho! To był Gofer.
no, to był gofer, no.
Tak, no macie rację, on zakręcił się y, ileś tam razy i wywołał Gina.
Widzisz, jak się kręci, on nam znowu chce Gina wywołać.
To nie ja, to Gofer.
No mówię, że gofer.
No właśnie. No nie. Nie lubię tej makonki.
No, ona jest taka wkurzająca.
Nie możemy jej po prostu zjeść?
Hm.
Tak.
A masz.
Nawet ja nie wiem, gdzie ona jest czasami. O nie. O.
Dobra, dead.
Teraz z nią będziemy. Przepraszam. Nawet nie wiem, co się stało. Teraz trzeba uważać na tę jej kulkę. Aha. Źle podskoczyłem. Nie. Ja nie ogarniam tej ataków jej. Czemu ona ma podwójne głowy?
Bo ja wiem.
Jest tym piesem. A dobra, nieważne w sumie. Pies. Dobra, zginąłem.
Ile to ona ma H P?
Też miał się to zastanawiam.
O!
Za pierwszym razem się udało.
Dobra. Mhm. No ta. E, dobra.
No, no o co ci chodzi? Za pierwszym.
Minuta pięćdziesiąt siedem. Dobra, będzie A.
Siś.
Mm, co?
Wszystko poszło dobrze.
To co my to na prostym kurde przechodziliśmy?
Nie.
Nie, no nie. Ale słabą cenę dostaliśmy.
Dostaniemy coś od tego... Tego?
Czego?
Od tego.
Czego dostaniemy? A, jakby ktoś nie widział na szorcie, to y, jeżeli tutaj pójdziecie, to tu jest taki śpiewak.
Nie dostaniemy.
Dostaniemy, od niego dostali, dostaliśmy schemat na bomby. Bombardier.
Co to jest teraz? Bo ja nie wiem.
Jean.
O cholerta.
Pomyliły mi się słowa, powiedziałem zamiast... A dobra, nieważne.
Dobra, lecimy z tym.
O, Polarda też może być. O. I ja. O Boże, nie wiem, co tu się dzieje. No właśnie o tym mówię.
Dla wielu trudne, dla mnie nie takie trudne. Never mind, nic nie mówiłem.
Dlatego, że ty to przechodzisz który raz, a ja który.
Nic nie mówiłem.
No właśnie. Nic się nie stało, ja.
Widzę, że kolega lubi górę.
Problem jakiś?
Tak.
Nie, ja tu dalej jestem, ja się wkleję.
A, <laughs> okej.
No patrz, jak zabijam go. Nie wiem, o co ci chodzi. To chyba ostatni odcinek na dzisiaj będzie.
Tak. Duże, tak. Tu można się zmienić w małego i wtedy ym, jest mały samolocik, on skanuje nas jako małego, ale ja tego nie robię, ponieważ to według mnie jest trudniejsze troszkę.
Ale strzela.
No.
Ale kopiuje od nas. No to ostatnia fala? Czy jeszcze jedna jest?
Jeszcze jedna.
Okej. Szybko poszło stąd coś.
Ostatnia.
Ale duży.
Tej nie lubię. O. O, jak ja to ominąłem, to ja nie wiem. O!
Przechodzimy jeszcze klona, próbujemy?
Eee, możemy spróbować.
Ale czy nam się... Nie wiadomo, czy nam się uda.
To będziesz musiał wyciąć to, co tutaj było widać.
Nawet nie wiem, czy to się nagrało, ale dobra. Mogło być wtedy cięcia po prostu. Okej.
Co, nie patrzcie na te komunikaty.
Okay. Zamarzę to. Dam to jakiś fajny obrazek. Spróbujemy, ale nie wiem, czy damy radę.
Tak.
Tak. Tak, tak. Bo ja jeszcze trochę tego klauna nie ogarniam. No, mówiłem.
O, on jest rudy.
Pierwsza próba.
Jeszcze wpadłem w tą kaczkę. Aha. Aha. No super, ja już umieram zaraz.
Dobra. Teraz on będzie się pompował.
I kolejka zaraz będzie jechać.
Tak.
O, już jedzie Tomek i przyjaciele. Do pomocy. To są przyjaciele, a ten pociąg to jest Tomek. Jaka będzie jeszcze fala? O Boże. Będzie jeszcze fala z tym goatem.
Z tym konikiem jeszcze będzie.
No to fajnie. A, ja żyję. Boże, nie lubię tego. Nie. Nie ma, nie ma szans, że mnie uleczysz. A jeszcze jedna jest?
Mhm. Ale już ostatnia.
To trzech bossów na jednym odcinku.
Jeżeli się uda.
No. O kurde.
Ale fart. Aj, aj, aj.
Podejmujemy kolejną próbę.
Tak.
Nie wiadomo, czy nam się uda. O, za szybko, aj.
Padł.
Serio? Nie widziałem.
No ja też
Pociąg, tam mi przyjaciele. O nie, zlagowało mi. Teraz są go, gołty, znaczy to nie... A, i skoczyłem. A nie, żyję. No i nie żyję.
nie miałem jak cię podnieść.
Wiem.
Mam jeszcze trzy żyćka.
I to jest raczej ostatnia próba, już raczej nie zdążymy.
Tak.
Jak się nie uda, to spróbujemy w następnym odcinku.
Tak.
Tak.
Nie.
Tak.
O, shiter! Co ja właśnie powiedziałem?
Yy, ogórek. Kiszony.
Um, e, e, słuchajcie, nie przemyślałem tego.
O.
W sensie
Udało się.
udało się, ale widzieliście to? Widzieliście to? Jakby ja tam zrobiłem jakiś unik unikowatych. Nie?
Nie, wtedy akurat mrugnąłem.
A, <laughs> okej. No to smerfastycznie.
No to co? To na tyle w tym odcinku.
E, tak, ale ym, clown ciągut X D.
Dobra, to na tyle w tym odcinku.
Jeszcze ja idę zobaczyć, ile tu mamy. No gdzie ty idziesz?
Przepraszam.
trzydzieści sześć razy.
No to to na tyle w tym...
No to trzydzieści sześć, z trzydziestu sześciu kont zasubskrybujcie i zalajkujcie, <laughs> tak. No, a więc widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.
Pa.